No i witam serdecznie w drugim odcinku na moim nowym kanale. Jak coś, jeżeli jesteś nowy, to zostaw w tym momencie jedną subskrypcję. Dobijamy pięć tysięcy. Generalnie chciałem wam podziękować za trzy tysiące subów w jeden dzień. Szczerze mówiąc, zaskoczyło mnie to. Ja w tym odcinku, który dodałem, to spodziewałem się jakieś pięćset do tysiąca subów maksymalnie, ale wbiliście trzy koła, za co bardzo wam chciałem podziękować. No i co, jako kolejny odcinek będą reakcje. Będzie to, nie wiem, dziesięć albo pięć najlepszych sztuczek, takich magicznych. Z-, będą, będzie to po prostu reakcja. Oglądajcie do końca. Zapraszam was na mojego Instagrama, ponieważ y, ostatnio, obserwu-, ostatnio obserwująca osoba na Instagramie, którą zaobserwuję, jest pokazywana zawsze tutaj. Y, tak samo na moich drugich kanałach też się tak będzie działo. Link znajdziecie w opisie, albo wam teraz wyświetlam mój profil. Y, zostawcie łapeczkę w górę, nie wiem, dobijmy z tysiąc łapek. Jak mo- mogę was prosić, to udostępnijcie też, udostępnijcie ten film koledze, koleżance, a ja już nie będę przedłużał. No i co, zaczynamy. Gło- głośność chyba ustawiona prawidłowo i zobaczymy. Dobra, co jest? Ucieka sobie. <laughs> Co? Serio? Co jest grane? Chłop jak go dziwnie złapał i zjadł. No fajnie. Dobra, o, wys-, wyskoczyło coś.
That's a sweet looking sky today.
Idzie sobie. Co jest? Co on to?
That's a tasty cloud.
Chłop sobie chmurę zjadł normalnie. No dobra, nieźle.
Grabbing a souvenir from France.
Okej, dobra. Co teraz tą wieżą? <laughs> Nie, to jest genialne, nie? Mi się to...
Invisibility.
O, aha, patrzcie na to. Ty, normalnie został chłop drzewem. Jak, jaki niewidoczny. Aha, czekaj, nie, nie, dobra, no to jest, to wiem, że to zabawkowe. Yy, dobra.
Want to see some strange magic?
Dziwne. Okej, mam jakiegoś kica, jakiegoś szczurka, kicaja albo wie, wiewiórkę, widzowie. <laughs> Co?
Whoa! It's really cold here in Finland.
Jak sobie wskoczył. Jest mu zimno. Wi, wi, e, aha, no. Skąd? Skąd ta czapka? Ktoś mi to wytłumaczy? Teraz się balonem bawi. Aha. Dobra, zrobił czapkę sobie z balona. Dziwne. Napompował kolejnego. Aha, dobra. Woda, nie mam pojęcia skąd. Teraz sobie kol-, dmucha w kolkę. I je ją. Co jest? Jaka to siła? Jak to zadziałało w ogóle, że on to zbił? Nie rozumiem tego.
Where bunnies come from?
Okej, dobra. Teraz coś czaruje w tej pa-, reklamówce. Zawiązał. Ja! Ale fajnie, taki królik. Chciałem powiedzieć, że twarz królika się zrobiła. I serio się zrobiła.
It worked.
Patrzcie na to, widzowie.
Being a tourist makes me hungry.
Okej, dobra. Jest na dworze. Gło-, coś jest głodny, mówił chyba. Skąd on to wyczarował w ogóle? Ja nie wierzę. Dwa wiatraki sobie położył. Ma jak, jak kawałek kartki ma, widzowie. Zrobił sobie... Yy, <laughs> to jest chyba realne, mi się wydaje, do wykonania. Genialne. Spróbuję kiedyś to zrobić. Mamy parasol. Yy, I z para... Co? <laughs> Jaki magik, nie? Normalnie ja bym tak z latawcem nie zrobił, a co do... No w sumie ciężko, żebym z latawcem zrobił.
Serio? Przedostał się na drugą stronę? Mówi kamerzyście, żeby wyszedł. Kamerzysta też wyszedł. Genialne. Nie wiem, jak to jest zrobione, ale... Znaczy, prawdopodobnie się domyślam. Aha. On ma jakąś dziwną koszulkę.
Just making some coffee.
Serio. O, kawę sobie robi z ziarenek. Co jest grane? Nie rozumiem naprawdę niektórych rzeczy. Jaki fajny wzorek mu wyszedł. Balona ma? Na którym sobie odlatuje do góry. Yeah! To jest wspaniałe, widzowie, serio.
Some clothes I don't put in the laundry just because, like this shirt.
Okej, koszyk chyba z praniem prawdopodobnie. Mhm. E, aha. Wywinął sobie ze swojej koszuleczki tego kotka. Takiego fa- fajnego słodziaka.
Help me, I'm in the desert and I need water. Like this video in three, two, one.
Spina się gdzieś po piachu. Chłop na pustyni chyba jest normalnie, widzowie. Serduszko wyszło. To chyba jestem w stanie wytłumaczyć, tylko nie wiem jak. <laughs> Nieważne, widzowie. Dobra. Podpala teraz haj... Co? Ej, to chyba wiem, to wytłumaczę. Tam był, on po prostu pokazał to z innej strony i to było, nie wiem, kilka pieniążków i to było związane z jakąś taśmą, może taką przezroczystą czy coś. Nie wiem. Ja pierdziu. Odkurzacz chłopa wciągnął i to tak poważnie, nie? Jejku! Ale się straszyłem, jaki plecak!
I'm here in beautiful Dubai.
Co jest? Będzie ska... Really? Co to jest? W ogóle, widzowie, jak macie pomysły na kolejne jakieś typu filmy właśnie z reakcji, dajcie znać w komentarzu. E, oprócz tego, że będą reakcje, to będę chciał też filmy z prawdziwego życia. Piszcie dużo komentarzy, jakie właśnie odcinki chcecie zobaczyć u mnie na kanale, a ja będę starał się to zrealizować po prostu.
You guys ready?
Okej, no ma laptopa.
Okay.
Pewnie to wyleci, wyjdzie przez laptopa, gościu, tak mi się wydaje, no. Ja nie wierzę. Jak to chłop zrobił, to serio. Okej, kostka Rubika, nigdy nie potrafiłem ułożyć. Ciekawe, w jakim czasie jest w stanie będzie, jest w stanie mu... O, aha. No i rozdupcył wszystko. Ale dziwne. Okej, siedzi sobie na ławce, zdjął czapkę i wyciągnie coś z niej. Tak, wiedziałem. Parasol nagle. Z parasola coś innego też wyciągnie. Tak mi się wydaje. Aha, wyczarował sobie parasol i teraz może ten, podbić sobie do kobiety.
Man, I love Easter candy.
Dobra, zjadł... Co?
Where bunnies come from?
Serio? Teraz będzie znowu królik. To było już dopiero co. Tylko że biały będzie królik pewnie. Wiedziałem!
Bunny.
Chyba że to się powtórzyło. Nie jestem pewny.
Pizza time?
Okej, rozkłada stół. Jakiś dywa-, jakiś obrus czy coś. Aha. Aha. Zrobił sobie bułkę czosnkową z tego, stłuczka. Trafił jej do zegarka czymś. Niemożliwe po prostu.
Let's get a strike this time.
O, to, to może być genialne. Lustro. Aha. Co dalej?
Co?
Are you kidding me? Hey guys, we're about to hit fifteen million followers on Instagram.
No tego to bym się nie spodziewał.
Thank you so much.
I to tak poważnie.
If you want to be in our celebration video, all you have to do is take a selfie with the Viking country and then go onto my Instagram where you can post using the hashtag ZachKing.
A, to tyle? Nie, to nie tyle jeszcze, dobra, myślałem. Lecimy dalej. Co jest grane? Oczywiście, pokazuję chyba swojego Instagrama, ale nie jestem pewny. Jak coś, to to już też link do twórcy tego kanału, ten film, na który reaguję, znajdziecie w opisie. Możecie sobie zobaczyć, bo my, to, my tylko na to reagu- reagujemy, a ktoś to zrobił, tak? Okej, dobra. Co on robi z tymi pięściami? Zacisnął i podnosi chłopa. <laughs> Ale fajne, patrzcie na to. Oj, pieniążka dostał od razu. No proszę. Ale zaczarował. Elegancko. Okej, a, a ten czeka dalej sobie. Ma twarz takiego klauna, mi się wydaje. Okej, tańczy sobie tam. I ma efekt z Messengera prawdopodobnie takiej
Babe, he was so cute though.
parówki. Co tu się dzieje w ogóle? Patrzcie na to. Okej, zaczepił chłopa. Podnosi go. Eee, co? Zmienił się kawałek ziemniaków. Lecimy dalej. No to... O, o, czekajcie, ma telefon. Ja, patrzcie na to. Busik wyczarował z telefonu. I nagle rozdają lody. Chłop, co wrzucił się, wleciał jakoś, nie wiem, przedostał się do tego busa. Ciągnął lody. Ała. Ej, zaraz, zaraz. Czy jego pościelą nie było jego ubrania przypadkiem? Znaczy nie pościelą, tylko tą pierzyną. Wa, wa, wa. Wykopuje coś, okej. O, o. Ja <laughs> nie wierzę. I hajs znalazł. No, ładnie, ładnie.
Kick a soccer ball just right.
Teraz ma piłeczkę. Z piłką może być coś fajnego. Go.
You get a puppy.
Co? Jak to jest zrobione w ogóle? Nie ogarniam tego. Dobra, piciu, piciu teraz. I gada sobie. Okej, dobra. Coś odwali tu pewno. Jo! Co jest grane? Chłop, co pije jej sok nagle. Ale genialne.
Yeah, do you see him? Get him over there.
Ja. Okej, gra sobie.
One sec.
To jest. Aha. Ten ktoś kazał mu wyrzucić śmieci.
Sorry, I'm back.
Yy, I... Nie, nie, nie wiem. Jo! Ej, to to chyba muszę spróbować normalnie. Patrzcie na to, widzowie. Tam chyba mentosy musiały być, ale nie jestem pewny. Znaczy, tak mi się wydaje, że mentosy. O, o, to będzie bolało chyba.
Slowly start turning your phone this way.
No. Z... Aha. Zrobił sobie wiatr chyba. Tak o, na zawołanie. No dobry. Tu co mamy? Drabinę. Yy, dobra, co on tu będzie chciał zrobić? Co jest? Wchodzi na to po tym. I się rozpierniczył. No dobra. Tu panowie sobie piją coś. Tylko nie wiem co. Boli go coś głowa. Aha. Coś było o zamrożeniu, coś o lodzie. No, faj, fajny grill.
Fajny. Laptop stał się nagle grillem. Tam chyba benzynę miał wylaną na ten laptop, tak mi się wydaje. Pożar nagle.
Lifeguarding.
Co jest? Co? Lód nagle zmienił się w materac. No fajnie, okej, jesteśmy na lekcji tym, tym, ra tym razem. A, to znam, to znam, znam. Chłop ze śpi, proszę cię, proszę ja ciebie. No, to już widziałem. Okej, jesteśmy w toalecie. Aha. Chłopu copory zdjęło normalnie. No spoko, okej. Pająka se maluje. Proszę, żeby tylko... No nie, wiedziałem. Chciałem powiedzieć, żeby ten pająk nie stał się magii prawdziwy. I stał się prawdziwy. O Boziu. Na plecach go miał. O, tu jakaś imprezka. Proszę zobaczyć, jakie przebrania fajne. No, no, no. Polewa ładnie, widzę.
I was gonna wear this.
O, o, zdenerwował się.
Uh, a solution.
By to nie... Ro...
How does this even work?
Okej, no wszystkiego bym się spodziewał. Nie wiem, że będzie mokry po tym, że nagle zmieni... No nie, nie wiem w sumie co myśleć. Aha, dobra. Czyli to jest, widzowie, na tyle w tym odcinku. Ja już się z wami będę żegnał. Piszcie propozycję kolejnego filma, yy, odcinka. Wbijajcie na yy, Instagram, znajdziecie link w opisie. Na Instagramie możemy sobie wspólnie popisać. Trzymajcie się, do zobaczenia. Odcinki na póki co nie będą każdego dnia. Nie wiem, postaram się w następnym filmie yy, powiedzieć wam, w jakie dni będą filmy, tak żebyście wiedzieli. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę, trzymajcie się. Na razie!